Pewnie zauważyliście, że rzeczą, o którą bardzo dbają w swoim życiu ludzie, są samochody. Smarują, pastują, nasłuchują i wykonują regularne przeglądy techniczne. Po to, by lepiej i bezpieczniej się swoją maszyną przemieszczać. Mało kto i bardzo rzadko zajmuje się przeglądem technicznym swojej osoby. A przydaje się on dokładnie po to samo, czyli po to, by na miękko to życie spędzić. Przegląd techniczny, czyli redefinicja tego, co myślimy, robimy i jak żyjemy, przydaje się człowiekowi od czasu do czasu, żeby się nie okazało na koniec, że się uparłem i życie spędziłem zupełnie odwrotnie. Gwarancji nikt nikomu tu nie daje, ale są jednak sposoby, które mogą pomóc w życiu na miękko. W pewnym wieku warto już zacząć rozpoznawać rzeczy i sprawy ważne od tych nie i nauczyć się nimi zajmować i wybierać te ważne. Ważność w miarę upływu życiogodzin i zdobywanego doświadczenia trzeba rewidować, bo skubana może się zmieniać, a w zasadzie na pewno się zmienia. Takie rewizje życiowe skutkować mogą dużo mniejszą ilością kłopotów, bo przecież przypadkiem lub nie, każdemu z nas zdarza się wdepnąć w metaforyczne błoto. I w takiej sytuacji dobrze by było wiedzieć jak i umieć się z tego błota szybko i w miarę bezboleśnie wykaraskać. Nie będę rozwijać wątków, o których wszyscy wiedzą, że zdrowe jedzenie i ruch fizyczny mogą spowodować miłe życie, lub inna wiadoma prawda życiowa. Niezadawanie się z toksycznymi ludźmi da ci spokój wewnętrzny, finansowy i dobrze wpłynie na układ, nie tylko nerwowy. Chciałam raczej wspomnieć o kilku drobnych elementach, które mogą powodować kolizję i korozję naszego życia. Od czegoś trzeba zacząć, więc zacznijmy od internetu. Jak śpiewał Maleńczuk, uważaj na niego, dziewczyny, kolego. Oj, uważaj. Oczywiście internet to świetne narzędzie ułatwiające nasze życia, ale tak jak w przypadku każdego narzędzia, na przykład noża, możesz nim pokroić chleb, ale można też kogoś lub siebie zranić. Tak też jest z internetem. Może cię pociągnąć tak daleko, że zajdziesz do ciemnego i na dodatek nieistniejącego lasu. Czasem to, co tam spotykamy, przekracza ludzkie pojęcie. Więc dobrze jest wrzucić na luz i jak nas poniesie, uświadomić sobie, że na szczęście nie trzeba jeść tego, co jest na pięknych fotografiach na Instagramie. Jajecznica na śniadanie też jest luksusowa. Jogi nie trzeba praktykować w Indiach, bo tam jest najlepszy vibe. Można tu w domu albo na łące.
Można też ćwiczyć zwykły WF, nie potrzeba do tego specjalnych trykotów. Można to robić w zwykłych dresach. Medytować można we własnej sypialni. I na dodatek wcale się tym nie chwalić. Więc ostrożnie z inspiracjami życiowymi z internetu, bo wyląduje się w sieci nierealnych, często kompletnie bzdurnych i nieadekwatnych do rzeczywistości prawideł. Warto więc pilnować tego, by wyświetlające się na ekranie telefonu lub komputera komunikaty i zdjęcia nie decydowały o Twoim życiu i nie wtrącały się w nie zbyt często, szczególnie podczas spotkania z drugim człowiekiem. Jeśli chodzi o rzeczy, czy zauważyłaś, zauważyłeś, że wydarzyło się tu jakieś życiowe szachrajstwo? Nastał nowy rodzaj niewolnictwa. Ludzie stali się niewolnikami rzeczy. Pracują na odkurzacz za 2000 i zegarek za 12. A przecież ten za 500 zł tak samo odkurza jak ten drogi. W ekstremalnym wydaniu czas nie potrzebuje zegarka wcale. Uważać więc trzeba na czarne poniedziałki, piątki czy inne tam zakupowe naciągarki. I zadać sobie od czasu do czasu pytanie, ilu z tych rzeczy rzeczywiście potrzebujesz? Ty albo znajomi, których chcesz obdarować kolejnym przedmiotem. Obdarzaj, ale może niekoniecznie rzeczami. Jest mnóstwo innych możliwości, by dać komuś radość i wesprzeć świat. W Wielkiej Brytanii jest tradycja stawiania w parku imiennych ławek. Może warto w swojej rodzinie stworzyć nową tradycję prezentową. Ode mnie w prezencie zazwyczaj dostaje się drzewo lub krzew. Można posadzić nawet jak się nie ma swojego ogródka. Poważnie. Prezent niosący radość rozciągniętą w czasie, a i świata nie zaśmieca. Zamiast wiadomości ze świata. Wyłącz na jakiś czas wiadomości opowiadające o wielkich wydarzeniach i katastrofach na świecie, a w zamian zajmij się tym, na co masz wpływ. Swoim domem, rodziną, przyjaciółmi i tym, co się dzieje w twojej dzielnicy, wsi czy małym miasteczku. Tam masz możliwości i sprawczość. Nie ignoruj tego, co się dzieje dookoła ciebie. Tu też, a może przede wszystkim tu, można nieść dobro, zmieniać świat i się go uczyć. Nie tylko w internecie czy na warsztacie. Masz przecież sąsiadów, targ, sklep czy przydomowy ogródek. Jak się z tym masz? Tak zwana feng shuia, czyli fenkshui. W życiu porządkuj sprawy, jak są małe, nie czekaj, aż napuchną. W domu posprzątać zawsze warto, z dodatkiem, że sanepid do ciebie nie przychodzi w odwiedziny. Może czasem lepiej mieć nieczystą podłogę i otwarte serducho. Jest się wtedy czym podzielić.
Zmienianie innych. Twoje życie to twój czas i twoja energia. To twoje życiogodziny. Więc nie męcz się, nie zmieniaj nikogo na siłę. Daj człowiekowi popełniać swoje błędy. Przecież każdy ma prawo do tego, by się nie zmienić. Wtrącając się na siłę w nie swoje sprawy, narobisz sobie kłopotów albo na barki przyjmiesz nie swoje ciężary. Z durszlaka patelki nie zrobisz. Często wystarczy tylko świecić przykładem. Przyjaciele. Rozpoznawanie przyjaciół wśród przyjaciół to bezcenny dar. Może on ustrzec nas przed smutnymi niespodziankami. Pij kawę, śpij w jednym łóżku, spędzaj życie tylko z tymi, których naprawdę lubisz. A sprawdź czasem, czy i oni ciebie. Nie pijąc tych kawek i piwek ze wszystkimi dookoła, będziesz mieć więcej czasu na spędzenie go z kimś, kogo warto posłuchać i polubić. Ze sobą. Bądź swoim najlepszym przyjacielem. Traktuj siebie jak swojego przyjaciela i nie daj się zwieść opinii innych na swój temat. Każdy z nich ją ma. I ta-da-da. Między innymi dzięki temu nie będziesz już musiał czy musiała pracować nad tym, by być wyjątkowym. Działanie. Uważaj na nadmierne myślenie, badanie i przygotowywanie się do działania, sprawdzanie i planowanie. Nie rób doktoratu z każdej sprawy. W zamian dodaj więcej prób, błędów, przewracania się, wstawania i elastyczności. Zrób pierwszy krok, a jeśli to twoja droga, drugi będzie już łatwiejszy. Posłuchaj czasem intuicji. Przypomnij sobie, ile osób mówiło ci, że to bez sensu. A ty wiedziałaś, czy wiedziałeś, że to to. I poszło, ale dopiero jak zaczęłaś to robić. Rób rzeczy spontanicznie i elastycznie. Zobaczysz, jak to zadziała na ciebie i na świat. Wyślij całusa kierowcy, który na ciebie pomstował. Pomachaj dzieciom w autobusie. Zaśpiewaj na klatce. Zapłać za potrzebującego w sklepie czy aptece. To nie boli. Głowa. Większość problemów organizowanych jest w naszej głowie. Siedzi, knuje i musi wyskoczyć z jakimś kłopotem. Jest maszyną do stwarzania kłopotów i nieustającego szukania ich rozwiązania, bo dzięki temu może się poczuć ważna. A wiadomo, nie da się rozwiązać problemu, który istnieje w przeszłości lub przyszłości, czyli nie istnieje. Zauważ, że życie w tym świecie, w tu i teraz, jest o wiele ciekawsze i ważniejsze niż przeszłe lub następne, ale działa tylko i wyłącznie w sytuacji, jak się usiądzie spokojnie na dupci i rozejrzy dookoła.
Bez zwolnienia tempa po prostu się nie da. Pilnuj swojej głowy, to jest cały twój świat, a ma ona tendencję do tego, by ze zwykłego narzędzia stawać się zarządcą i to na dodatek nie zawsze sympatycznym. Dla zabawy i nie tylko odzwyczajaj się od siebie, od swoich poglądów, opinii i jedynej słusznej drogi. Ucz się, wątp w każde słowo, swoje i guru, bo guru może się okazać srurururu. Ucz się siebie według siebie. Nie wiesz, że to skomplikowane. Wszystko, co prawdziwe, jest proste, choć czasem boli. Nie daj się oszukać, że chodzi tylko o to, by spłodzić syna, posadzić drzewo i postawić dom. Na szczęście jest jeszcze wiele innych ciekawostek życiowych, więc warto nawet od procesowania i rozwijania się wziąć sobie wolne i po prostu pożyć. Ciałko.